Boguniu, popatrz troszkę do kamery, dobrze? No, o właśnie, popatrz na nas. Jestem zajęty, przecież widzisz. O, a tu jeszcze coś mnie rozprasza. A ja sobie muszę doczyścić futerko z tych paskudztw, co mi mama zakrapia do oka. No, o, a tam się coś dzieje ciekawego. No, ale muszę wrócić do mycia się. Różne kropelki, 4 razy dziennie. Maści, żele i kropelki. Wiecie, ile to jest mycia? Co tylko umyję buzię i łapkę z jednego paskudztwa, to mama mi pakuje następne do oczka. No tak, wiem, Boguniu, ale ty dzielny jesteś chłopczyk, prawda? No, staram się, bo duży jestem, kocurek. No, zgadza się, Boguniu, jesteś duży i taki mądry i taki męski, prawda? No, w sumie tak. No i pięknie wyglądasz, no doczyściłeś się, masz śliczną kryzę, tylko jeszcze oczko wyleczymy.